Każde przedsięwzięcie inwestycyjne wykonywane zgodnie z prawem wymaga dokumentacji geodezyjnej, różnej dla różnych celów. Dla PKP Polskich Linii Kolejowych są to mapy do celów projektowych dla modernizowanych linii kolejowych i decyzji lokalizacyjnych, mapy topograficzne, ortofotomapy, numeryczny model terenu dla celów opracowań studium i planowania, mapy ewidencyjne katastru nieruchomości dla obrotu i zarządzania nieruchomościami, mapy z inwentaryzacji infrastruktury kolejowej dla celów zarządzania infrastrukturą kolejową i prac utrzymaniowych, dokumentacja techniczna w postaci profili podłużnych, protokołów znaków regulacji osi toru dla celów zapewnienia prawidłowej niwelety i geometrii toru, mapy tematyczne i opracowania specjalne, np. badania georadarowe budynku. Mapa to uogólniony obraz powierzchni Ziemi lub jej części przedstawiony na płaszczyźnie w skali według zasad matematycznych przy użyciu umownych znaków graficznych. Uogólniony, bo mapa nie może zawierać wszystkich szczegółów znajdujących się na powierzchni i pod ziemią. Wybór obiektów, które będą widoczne na mapie, jest dokonywany przy sporządzeniu mapy dla odpowiednich celów i w odpowiedniej skali. Umowne znaki graficzne są dostosowane do rodzaju mapy i obiektów, które przy przeskalowaniu mapy byłyby zbyt małe na wydruku. Mapy stanowią podstawowe narzędzie do prezentacji obiektów, zjawisk oraz wyników różnego rodzaju badań i analiz. W zależności od rodzaju mapy na ten sam obszar można spojrzeć z różnej perspektywy. Poglądowy przebieg linii nr 8 łączącej Warszawę z Krakowem można zaprezentować na mapach małoskalowych, takich jak mapa linii kolejowych w Polsce, mapa hipsometryczna prezentująca ukształtowanie terenu, czy mapa ogólnogeograficzna. Zupełnie inny charakter ma ortofotomapa, czyli mapa, której treść przedstawiona jest za pomocą obrazu fotograficznego, zwykle zdjęcia lotniczego lub satelitarnego. Ortofotomapa jest obrazem rzeczywistym powierzchni Ziemi, który nie wykorzystuje symboliki w celu zobrazowania poszczególnych obiektów w terenie. Ortofotomapy wykonywane dla obszarów kolejowych mają bardzo dużą dokładność, dzięki czemu można zidentyfikować nawet takie elementy jak słupy trakcyjne czy semafory. Opracowaniem wykonywanym w tej samej skali co ortofotomapa jest mapa do celów projektowych. W tym przypadku poszczególne obiekty w terenie przedstawiane są za pomocą symboliki ustalonej w instrukcjach technicznych.
Treścią ortofotomapy jest obraz fotograficzny, dzięki któremu mapa jest bardziej czytelna dla osób, które na co dzień nie zajmują się geodezją, nie znają symboliki stosowanej na mapach do celów projektowych. Pomimo swojej prostoty, ortofotomapa zachowuje wszelkie cechy map tradycyjnych. Można na niej wykonywać pomiary współrzędnych oraz mierzyć odległości pomiędzy punktami, obiektami na mapie.
Dla celów projektowych dla modernizacji linii kolejowych potrzebne są mapy opracowane numerycznie w przestrzeni 3D o dokładności mapy w skali 1 do 500. Dla wykonania takich produktów Biuro Nieruchomości i Geodezji Kolejowej wdrożyło nowoczesne technologie pomiarów i opracowań informatycznych. Są to pomiary GNSS GPS, fotogrametryczne zdjęcia lotnicze i skaningu lotniczego, precyzyjne pomiary dalmierzami elektronicznymi, tachymetria, techniki elektronicznego lokalizowania urządzeń podziemnych, numeryczne opracowanie wyników i wizualizacji. GNSS GPS to metoda wyznaczania współrzędnych dowolnego punktu pomiaru w oparciu o systemy nawigacji satelitarnej. Fotogrametryczne zdjęcie lotnicze wykonywane dla potrzeb PLK z wysokości około 600 metrów kamerami o bardzo dużej rozdzielczości, z określaniem współrzędnych położenia kamery w czasie lotu i tzw. elementów orientacji zewnętrznej pozwalających na łączenie wielu zdjęć. Sfotografowanie tych samych fragmentów terenu na trzech kolejnych zdjęciach lotniczych z różnych położeń kamery pozwala uzyskać efekt stereoskopowy, przestrzenny i możliwość pomiaru wysokości punktów terenowych. Dalszym rozwinięciem tej technologii jest tworzenie ortofotomapy i numerycznego modelu terenu NMT. Lotniczy skaning laserowy stanowi doskonałe uzupełnienie techniki fotogrametrycznej z uwagi na metodę pomiaru niezależną praktycznie od pory roku. Dalszy rozwój techniki laserowej potwierdza jej użyteczność dla opracowań geodezyjnych. Naziemny, mobilny skaning laserowy znalazł zastosowanie dla pomiaru skrajni kolejowej. Skaning wykonany w czasie przejazdu pozwala na stworzenie z przestrzennej chmury punktów wirtualnego modelu infrastruktury znajdującej się wzdłuż torów. Geodezja to również badania georadarowe. Technologia ta oparta na wykrywaniu zaburzeń w strukturze badanego materiału pozwala badać np. mur budynku pod względem jego spójności. Pierwszym etapem opracowania mapy do celów projektowych z wykorzystaniem technologii fotogrametrycznej jest wykonanie zdjęć lotniczych. Zdjęcia lotnicze mogą być wykonywane wczesną wiosną lub późną jesienią, przed rozpoczęciem lub po zakończeniu wegetacji roślinności. Jest to związane z brakiem liści na drzewach, które utrudniałyby uchwycenie szczegółów fotografowanego terenu. Słońce w tych okresach jest wystarczająco wysoko nad horyzontem, przez co cienie rzucane przez obiekty, głównie budynki i drzewa, są krótkie i nie przesłaniają elementów krajobrazu. Obraz na takim zdjęciu jest wiarygodny i aktualny na dzień wykonywania zdjęcia. Zdjęcia lotnicze obarczone są zniekształceniami, dlatego też kolejnym krokiem jest tzw. proces ortorektyfikacji, polegający na usunięciu tych zniekształceń. Tak przetworzone zdjęcia stają się obrazem kartometrycznym, czyli takim, który posiada cechy mapy wykonanej metodą klasyczną, co daje możliwość odczytywania współrzędnych na takim obrazie, czy też pomiaru na nim odległości. W procesie tworzenia mapy do celów projektowych z zastosowaniem fotogrametrii powstaje również numeryczny model terenu, tzw. NMT, produkt, który odzwierciedla ukształtowanie terenu.
Zarówno ortofotomapa, jak i numeryczny model terenu, uzupełnione pomiarami bezpośrednimi w terenie, są podstawą do opracowania mapy do celów projektowych. To dzięki tym produktom pomiary w terenie mogą zostać ograniczone do minimum. Opisane produkty mogą być ze sobą łączone i wykorzystywane do projektowania oraz innych prac związanych z analizą i wizualizacją terenu. Przelot wzdłuż linii kolejowej przypomina grę komputerową lub symulator. Jest to jednak całkowicie prawdziwy obraz przebiegu linii kolejowej w terenie. Wizualizacja jest wykonana z wykorzystaniem wcześniej opisywanych produktów ortofotomapy i numerycznego modelu terenu. Przygotowanie takich wizualizacji 3D jest jednak bardzo skomplikowane i wymaga wiedzy z zakresu tworzenia modeli trójwymiarowych oraz umiejętności posługiwania się specjalistycznym oprogramowaniem z dziedziny systemów informacji geograficznej GIS. Oprogramowanie takie jest w codziennej pracy wykorzystywane przez specjalistów z Wydziału Geoinformacji w Biurze Nieruchomości i Geodezji Kolejowej.
Przede wszystkim korzystamy z oprogramowania GIS-owego, które umożliwia wizualizację i analizę wszelkiego rodzaju danych przestrzennych, w szczególności dla danych obrazowych takich jak ortofotomapa czy numeryczny model terenu. Korzystamy z aplikacji, która umożliwia przeglądanie tych danych w trzech wymiarach. Korzystamy również z oprogramowania typu CAD, czyli komputerowego wspomagania projektowania. To, co jest bardzo ważne w naszej pracy, to łączenie umiejętności wykorzystywania funkcjonalności zarówno oprogramowania GIS-owego, jak i oprogramowania typu CAD.
Odpowiednio opracowane dane, zorganizowane i zintegrowane w systemie informatycznym, umożliwiającym wizualizację danych na mapie, dają ogromne możliwości analityczne, usprawniając tym samym realizację zadań w każdej dziedzinie. W polskich liniach kolejowych takim narzędziem jest system informacji dla linii kolejowych SILK. Przy pomocy systemu SILK w Wydziale Geoinformacji wykonywane są analizy, a ich wyniki przedstawiane są na mapach, które często wspomagają podejmowanie strategicznych decyzji na szczeblu zarządzającym.
System SILK posiada również aplikację opartą na mapie interaktywnej, która dostępna jest dla każdego pracownika w naszej spółce. Mapa ta jest oparta na modelu sieci linii kolejowych, dostarczając informacje o liniach kolejowych i punktach eksploatacyjnych, która jest zintegrowana również z danymi ogólnogeograficznymi, takimi jak rzeki, miejscowości, rzeźba terenu, czy też jednostki administracji publicznej.
Taki sposób prezentacji danych jest dla pracowników o wiele bardziej czytelny i dający więcej informacji niż tradycyjnie wykorzystywane zestawienia tabelaryczne danych. Interaktywna mapa linii kolejowych została opracowana w technologii GIS. Narzędzie to dostarcza wielu informacji o zgromadzonych w systemie danych, umożliwiając ich przeglądanie, wyszukiwanie i analizowanie. Dane zgromadzone są w postaci warstw, które użytkownik może w dowolnej konfiguracji włączyć i analizować. Pomocne narzędzia nawigacyjne umożliwiają powiększanie i przeglądanie wybranych obszarów, a specjalne narzędzie interaktywności umożliwia uzyskanie informacji opisowych zgromadzonych w poszczególnych warstwach. Do przeglądania i sortowania tych informacji służy oddzielne okno.
Wśród dostępnych informacji zgromadzone są charakterystyki linii, takie jak kategoria, elektryfikacja czy maksymalne prędkości. Charakterystyki te podzielone na grupy danych umożliwiają prezentowanie na mapie wybranych informacji. W każdej chwili użytkownik może zmieniać treść mapy, włączając bądź też wyłączając dowolne warstwy z danymi. Szczególnie przydatną funkcjonalnością jest wyszukiwanie. Użytkownik może szukać linii kolejowych, odcinków tych linii, jak również punktów eksploatacyjnych bądź dowolnych punktów na mapie. Wyszukiwanie może być oparte zarówno na wyborze obiektów z dostępnej listy obiektów, jak również o wartości wpisywane przez użytkownika. Jako przykład przedstawiono wyszukanie i zwizualizowanie na mapie wybranego z listy odcinka linii numer 8. Kolejną ciekawą funkcjonalnością jest wizualizowanie na mapie tras połączeń kolejowych pomiędzy dwoma wybranymi przez użytkownika punktami. Użytkownik ma możliwość zdefiniowania daty i godziny podróży, a następnie wyboru interesującej go trasy. W celu dokładnego przejrzenia przebiegu trasy można wzbogacić treść mapy o dodatkowe informacje, np. zdjęcie satelitarne czy też położenie stacji kolejowych. Funkcjonalność interaktywnej mapy jest tak duża, że jest ona wykorzystywana do codziennej pracy przez wielu pracowników spółki.
Interaktywna mapa systemu SILK była dotychczas aplikacją dostępną wyłącznie wewnątrz naszej spółki. Obecnie prowadzone są prace zmierzające do tego, aby opracować wersję mapy dostępną dla każdego internauty. Zatem część danych, która dotychczas była wykorzystywana przez naszych pracowników, będzie również dostępna szerszemu gronu odbiorców.
Jednocześnie mapa stosowana w spółce zyska nowe funkcjonalności związane z integracją systemu SILK z innymi systemami informatycznymi oraz funkcjonalności związane z personalizacją aplikacji czy dostosowaniem jej zawartości w zależności od jednostki czy komórki organizacyjnej. Koncepcja systemu SILK została opracowana przez specjalistów z Biura Nieruchomości i Geodezji Kolejowej, którzy teraz zajmują się jego administracją i eksploatacją oraz dbają o jego rozwój, starając się wyjść naprzeciw oczekiwaniom jego użytkowników. Dzięki nowoczesnym technologiom droga od zrobienia zdjęcia do wykonania mapy jest coraz krótsza, a system informatyczny integrujący dane z różnych źródeł i prezentujący te dane na mapie staje się nowoczesnym narzędziem zarządczym, bez którego trudno jest efektywnie i w krótkim czasie wykonać pracę. Nowoczesne technologie stosowane na kolei zmieniają sposób myślenia o prezentowaniu informacji, projektowaniu i utrzymaniu linii kolejowych.